Dzień dobry, witajcie. <clears throat> Maseczki stają się powoli symbolem naszej codzienności. Dzisiaj chciałem Was zachęcić do dwóch rzeczy. Słuchajcie, w związku z sytuacją, w której się znaleźliśmy. Czasami tak jest, że ktoś dzwoni czy pisze, jestem w domu i się nudzę, nie? No to mamy dla Was bardzo konkretną propozycję. Słuchajcie, jeśli macie kawałek materiału i trochę gumki, to i, i trochę wolnego czasu, tak? Niektórzy mają. To proszę, uszyjcie maseczki, przekażcie nam je, albo wyślijcie wiadomość, mam dwie, trzy, pięć maseczek do odbioru, a my chętnie podarujemy je ludziom, którym się przydadzą. A myślę, że to może być takie przyjemne, spożyteczne dla kogoś innego. To też może być wynikiem naszej odpowiedzialności. A druga rzecz, do której Was chciałem zachęcić, drodzy, to w naszej parafii otworzyliśmy listę czy zbiórkę na pomoc Szpitalowi Śląskiemu w Cieszynie. Rękawice, kombinezony jednorazowe, maseczki to jest towar deficytowy. I kiedy rozmawiałem całkiem niedawno z człowiekiem, który jest odpowiedzialny za zaopatrzenie szpitala, to usłyszałem, że dzienny koszt tego typu jednorazowych rzeczy dla obsługi szpitala na tym poziomie obsługi, który dzisiaj mamy, może wynieść nawet do czterech tysięcy złotych dziennie. I chciałem Was, czy nas wszystkich zachęcić do ofiar na szpital. Można to zrobić przez konto naszej parafii z dopiskiem szpital. I są po temu co najmniej trzy powody. Pierwszy, historyczny, to taki, że kiedyś ten szpital ewangelicy budowali. A drugi, taki bardzo egocentryczny. Słuchajcie, jeżeli ktoś z nas, czy z naszych bliskich zachoruje, to prawdopodobnie znajdzie się w tym szpitalu. No i trzeci, dla mnie najistotniejszy, wynikający z Bożego Słowa, bo myślę, że jesteśmy powołani do tego, żeby być odpowiedzialni również za tych, którzy są wokół nas, a w ten sposób możemy im pomóc. Także te dwie rzeczy, do tych dwóch rzeczy chciałem Was zachęcić. Po pierwsze, jeśli macie czas, ochotę i materiały, zachęcam do produkcji maseczek. Po drugie, zachęcam do wpłat na Szpital Śląski. Można to zrobić przez konto naszej parafii, koniecznie z dopiskiem szpital, a my te wpłaty przekażemy na zakup potrzebnych środków ochrony osobistej dla lekarzy, pielęgniarek i całego personelu medycznego. Bardzo Wam dziękuję. Dobrego dnia, do zobaczenia.